Witam, witam Was serdecznie dzisiaj, moi drodzy. Słuchajcie, mam dzisiaj pioniera w druku, jeżeli chodzi o druku atramentowego, jeżeli chodzi o urządzenia wielofunkcyjne firmy Brother. Jest to D C P sto piętnaście, mało co spotykane, drukarka naszego widza, który wysłał mi ją na y, diagnozę i ewentualną naprawę. W tym urządzeniu uporałem się już z naprawą i pokażę Wam, jak drukarka, która jak na chwilę obecną chyba pochodzi z dwa tysiące czwartego piątego roku przełomu, czyli mamy piętnastoletniego Brothera. Wcześniejszy jeszcze był jeden model, ja pamiętam D C P sto dziesięć, natomiast D sto dziesięć, D C P sto dziesięć na polskim rynku nie było, chyba tylko i wyłącznie na niemieckim. To była następna wersja, których ja pamiętam, jak zaczynałem yy, handel yy, elektroniką, handel yy, tego typu urządzeniami, to był jeden z najlepszych sprzętów sprzedawających się w tamtym okresie z uwagi na taniość atramentów i prostotę w obsłudze. Ta drukarka, yy, wykonałem w niej czynności już yy, naprawcze, czyli drukuję. Tutaj akurat był i encoder, encoder pasował od starszego modelu, który jeszcze gdzieś tam na magazynie znalazłem, ten płaski, no i oczywiście musiałem pewne czynności konserwacyjne również przeprowadzić i daję sobie radę doskonale. Zobaczcie, to urządzenie jest naprawdę stare, chciałem Wam pokazać, ale nadal istnieje, nadal drukuje i działa. Jakie mankamenty były wcześniej w tego typu urządzeniach? Już Wam pokażę, to jest właśnie D C P sto piętnaście. Jeżeli, jeżeli nie widzieliście jeszcze tego typu urządzenia, tak wyglądało. Atramenty zakładało się dokładnie z tej strony. Są to cztery takie butelki i wkłady. Jaką bolączką te urządzenia były obarczone w momentach eksploatacyjnych? Głowice się też psuły, objawiało się to błędem cztery F. One, zauważycie, trochę uchlapane z uwagi na to, że, że wylało się trochę tego atramentu, jak ona do mnie y, po prostu była wysłana. Ale to nie problem. Tu jest taki koszyk, który, w którym są cztery osobne wkłady. Zobaczcie, tak te wkłady wyglądają. I co się w nich działo najwięcej? Ja pamiętam najwięcej wymieniałem właśnie tych koszyków na atrament, z tego względu, że on jest pod spodem pokryty taką folią i często się przerywało, a przerywała się też przez źle zrobione, robione zamienniki z uwagi na to, że one dość ciężko wchodziły i musieliśmy dużej siły użyć, żeby zaskoczyły. To była taka bolączka nie samych drukarek, ale samych w, wcześniejszych wkładów, bo ta, tych zamiennych, bo ta drukarka, mówię, już na rynku jest od dwa tysiące piątego, szóstego przełomu dwa tysiące piątego dwa tysiące szóstego. Drukuję, jak Wam zaraz pokażę, zrobimy sobie, wziąłem sobie taką stronę, jak zawsze wydrukowałem z drukarki mojej H P, którą używam na co dzień tu w sklepie. Did you change? Nie było języka polskiego, jeżeli chodzi o, o, o sam, o samo wyświetlanie funkcji, tylko język angielski, oczywiście niemiecki, różnych rzeczy. Akurat załączyło mi się w tym momencie czyszczenie, już poczekajmy przez chwilę i zrobimy sobie ksero. Tutaj widzimy, że klient sobie poprzyklejał opcje, które chyba były dostępne, jeżeli chodzi właśnie o, o opcje w języku polskim, to chyba były takie szablony do, do przyklejenia, bo tak samo panel był tylko, widzicie, przystosowany w języku angielskim i wszystkie funkcje były opisane w języku angielskim. Także jeżeli chodzi o samą tą drukarkę, Zrobię teraz kopię. Była niezwykle wytrwała, chociaż jej konstrukcja może wiele do życzenia pozostawia jak na chwilę obecną, no z uwagi na czas, który, który jest już na naszym rynku i nie ma co ukrywać, w tym momencie już urządzenia całkowicie inaczej wyglądają, ale możecie zobaczyć, jak wyglądał pierwsze urządzenie, można powiedzieć, na polskim rynku wielofunkcyjne firmy Brother, które po tylu latach drobna konserwacja, no trochę się narobiłem w tym urządzeniu z uwagi na to, że jednak rozebrać trzeba było wszystko i dostać się do środka, ale zobaczcie, piętnaście lat, można powiedzieć, urządzenie wielofunkcyjne, które nadal funkcjonuje. To jest kopia czarno-biała. Zróbmy teraz kolor. Please wait, niech sobie chwilę jeszcze poczekamy. Ona może demonem szybkości nigdy nie była, ale zauważcie, że można powiedzieć, że większość drukarek H P, tych tanich, jak na chwilę obecną dostępnych w sieciach marketowych, mogłyby się wiele od tej drukarki nauczyć. To jest teraz będzie wolniej drukowane, bo to będzie kopia kolorowa, ale mimo wszystko jestem, jestem naprawdę zadowolony, że udało się to ożywić, bo jest to sprzęt, który może już mi się nie wydarzyć wcale na serwisie i nigdy go już nie będę miał okazji robić, chociaż myślałem, że już nigdy tego <laughs> nie dostanę w swoje ręce, żeby cokolwiek zrobić z tym urządzeniem. Ale jak sami widzicie, drukuje. Drukuje i to ma się dobrze. Teraz będzie kopia robiona kolorowa.
Jak co tam z tą ładowarką? Bo yy,
Dobra, jest.
on się tak czasami włącza, wyłącza.
Zobaczcie. Tutaj widzimy, jeżeli chodzi właśnie o żółty kolor, że on jest jeszcze trochę zielony, on do siebie dojdzie, z uwagi na to, że jednak tam trochę tego też płynu jest i czarny, niebieski i, i czerwony jest wręcz w idealnej kondycji. I to zauważcie, że jest tylko kserokopia drukarki, która ma piętnaście lat. Także myślę, że urządzenie, które jest pionierem wydruków, jeżeli chodzi o firmę Brother, urządzenie wielofunkcyjne atramentowe, zdaje egzamin i naprawdę jest jedne z lepszych urządzeń, mimo swojego wieku, może nie jest zbyt piękne jak na chwilę obecną, a tu nie o to chodzi, chodzi o funkcjonalność. Dziękuję za atencję. Zapraszam oczywiście do kolejnych dni. Dzięki. Cześć.
Jakieś hasło zostaje zakodowane do laptopa?